Witam wszystkich. Właśnie przyjechałem nad wodę w moje standardowe miejsce i będę się rozwijał tam w tamtym miejscu. Mamy godzinę około 11:30. Także planuję dzisiaj siedzieć do 23, może do 12. Zobaczymy, co się będzie działo. Może z wieczora coś się będzie działo, może za dnia. Ma jeszcze do mnie dojechać Sławek i jeszcze jeden Sławek, czyli dwóch Sławków dzisiaj ma dojechać na to miejsce i będziemy chcieli sobie posiedzieć. Także tak to wygląda. No i to miejsce będę sobie punktował z tego miejsca. Wody trochę widzę zeszło. No ale dalej przynajmniej wejdę i sobie rzucę może jeszcze dalej. Także mówię. Mamy jeszcze marzec, jeszcze marzec mamy i będziemy próbować. Także miłego oglądania. Dwie wędki już mam wrzucone. Krzesełko rozstawione, czekam na dwóch Sławków. Przesunąłem te wędki. Tutaj trochę poszerzyłem to miejsce, aby Sławek się jeden tutaj wstawił, a drugi będzie rzucał tam z góry, z tamtego miejsca obok tutaj. Także czekamy. Także dopiję kawę i przerzucę wędki. Lada moment powinni być koledzy. Pogoda póki co jeszcze dopisuje, ale chmury ma być dzisiaj zachmurzone niebo. Tak po południu, nie wiem, około 14, 15 już mają wejść większe chmury. Ale nie ma padać i ma być ciepło. No, przestawiłem sobie skuter, żeby koledzy się zmieścili samochodami. Idę przerzucić sobie wędki. No i dalej ta strona dosyć jasna. Było niedawno ciemniej. Ale za chwilę znowu komplet chmur przyjdzie i znowu się zaciemni. Mówię, ale na szczęście nie ma padać, to jest spoko. Wędki już mam przerzucone.
Tutaj przestawiłem, bo tutaj był worek na śmieci w tym miejscu, ale on był przez ten wiatr tam bardziej prawie że nad wodą. Przestawiłem jeden worek tutaj i parę takich pierdół zebrałem. Tutaj jest drugi worek. No lepiej te worki chyba umieścić i niech ludzie przynajmniej starają się wrzucać do tych worków, niż to ma być wszędzie codziennie gdzieś tu rzucone jakieś śmieci, bo to już jest chore. Także Sławek już przyjechał, busa tutaj postawił. Jo, zasłonięci jesteśmy <laughs> od wiatru. Tutaj jeszcze parę śmieci dozbierałem, do tamtego worka wrzuciłem. Wydeptałem sobie takie schody. I tu kamienie poukładałem. To jest takie chwilowe w sumie, bo tu i tak zaraz będzie się ta trzcina rosła. Ale niech jest w razie czego. Także czekamy jeszcze na Sławka drugiego i będziemy działać. No i Sławek już wrzucił dwie wędki. Mamy godzinę 15:30 zaraz. Tam ktoś chyba przyjechał na ryby, a tutaj do nas drugi Sławek dojechał, także będzie łowił sobie tutaj w dole. Także tutaj już rozstawia wędki i z tego miejsca będzie działał. O, branie ma Sławek. Jeszcze na żywo może się dogra branie. Co idzie w dół?
Idzie chyba w moją stronę, nie wiem, co to jest. Spróbujemy zaciąć.
Siedzi?
Chyba nie ma nic.
Nie ma nic, no. Ale jakieś branie było, przynajmniej jakieś branko się zaczęło. No dobra, działamy dalej. Sławek sobie wrzuca wędkę. Jedną i zaraz drugą. No trochę się zachmurzyło, ale jest ciepło. Ten wiatr się uspokoił nawet, nie wieje aż tak z pleców. Także spoko. My zaraz 16 wędki mam wrzucone, dwie. Ta się będzie prawa jeszcze ustawiała. Sławek też przed chwilą przerzucił jakiś czas temu w sumie. No i siedzimy. Znowu się rozjaśnia, ale tam z tyłu idą kolejne chmury. 17 godzinę i rozpaliliśmy ognisko małe. I póki co cisza na wędkach.
Mamy godzinę 18. Dwie wędki przerzuciłem przed chwilą. Sławek za chwilę będzie przerzucał. A drugi Sławek w tym momencie też przerzuca. Mamy godzinę 19:30, przerzucam zaraz dwie wędki. Przy ognisku siedzimy, jest ciepło, ale dzisiaj jest jakaś lipa totalna. No ale nic, przerzucamy wędki i będziemy siedzieć tak jakoś do 23 może. Mamy godzinę 21:20 i taki mały leszczyk weszedł. Nie wiem, może ma z 25 cm. Dopiero jedna ryba. Po takim długim czasie na 6 wędek. Jeden leszczyk wpadł. Działamy dalej. Wędkę wrzuciłem, tą drugą chyba przerzucę też. Za jakieś 15 minut może. No nie gadaj. Mamy 22:30 i się wyczepiła ryba. Było branie, nie zdążyłem nagrywać tego, bo kiełbaski żeśmy smażyli.
I patrz.
Poszła, kurde, szkoda. No nic, trzeba dalej. Kiełbaski tutaj rzucone, bo branie było. U Sławka jakieś branie było przed chwilą.
Nie zdążyła popuścić.
Puściła, ale poczekaj, może ona jest zahaczona i ona do brzegu idzie.
Nie, to by jeszcze bardziej popuszczało do dołu. A ona to popuściło w tym miejscu, gdzie to było.
Mhm. Kurde, no takie branie ładne.
No. I to co?
No i u Sławka było branie, ale ryba puściła. Przerzucamy wędki, ja tą jedną przerzucę, Sławek drugą przerzuci i posiedzimy do 12 co najmniej. Tak one wieczorem zaczynają brać, ale nic się nie wiesza. Także tą jedną wędkę przerzuciłem, <clears throat> tą drugą zostawiam. Sławek też przerzucił jedną wędkę, ładne branie miał. Już drugie. Pierwsze branie i trochę rybę poholował i puściła mu. Drugi Sławek już pojechał jakiś czas temu. Mamy po 23 około. Już jeszcze siedzimy sobie. Także mamy po 12, zwijamy wędki, nic więcej nie uderzyło oprócz tego jednego małego leszcza. U Sławka coś się zerwało i też jakieś branie miał. A tamten Sławek pojechał wcześniej. Zaraz zagasimy ognisko do końca i się zwijamy. Także z tego miejsca będę się z wami żegnał. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się.